Witam. Z tej strony e, owy piękny youtuber, szanujący widzów, no i innych ludzi. Dzisiaj pokażę, jak pobrać demko z faceit'a, bo wiem, że dużo osób o tym nie wie. Tak, dokładnie, wchodzimy na faceit'a. Logujemy się oczywiście na, swoje, na faceit'a. Wchodzimy w swoją historię meczy, czyli tutaj macie swój profil, statystyki. Schodzicie niżej, tam nie wiem, pierwszy meczyk. Przejdź do sali meczowej i obejrzyj demko. Tutaj oczywiście demko się pobiera. No, pobiera się. Dobra, widzimy się, jak demko się pobierze, dobra? No, do zobaczenia, do usłyszenia. Okej. Demko się pobrało. Teraz wchodzimy sobie w, ten, w komputer. E, wchodzimy tam, gdzie mamy zainstalowanego Steama, czyli ja mam tutaj. Wchodzimy sobie w Steam Apps, w Common, Counter-Strike Global Offensive, Counter C S G O i tutaj z tego demka, które mamy tu, wchodzimy w to. To jest, um, zrobimy tak, że tutaj tak, to przełożę. I teraz mamy to. Nie, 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 coś źle zrobiłem, czekajcie chwilę. Czyli dobrze, bo tylko wyłączyłem to. Muszę w to wejść jeszcze raz. Steam, Steam Apps, Common, Counter-Strike, C S G O. Tak. I teraz tu to, co my, co, co pobieraliśmy, to zrzucamy tutaj. Tutaj się nam przerzuca. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie wiem, co się przerzuciło już? Jeszcze raz. Co to, halo? Jest to tutaj, czy tego tutaj nie ma? No, ale nie wiem, coś się zepsuło, ale patrzcie. Jak macie to przerzucone tutaj, macie to, znajdujecie to, zmieniacie tego nazwę. Yy, tutaj zmień nazwę. I zmieniacie nazwę tam na demo jeden, demo dwa. Ja tutaj mam już kilka demek, więc tutaj dam demo jeden. Kiedy macie już te demo jeden, wchodzicie w Counter-Strike'a. Jak będziecie już w Counter-Strike'u, wpisujecie tak. Wchodzicie w konsolę i wpisujecie tak. Play demo, demo jeden. Znaczy, play demo musicie wpisać i po spacji wpisujecie nazwę demka, jakie sobie ustawiliście oczywiście. I wtedy naciskacie Enter, no i przechodzicie na mecz. Jak będziecie już w meczu, to sobie oglądacie, nie? Więc w sumie to tyle z mojej strony. Żegnam, hej!